Gdzie potrzebuję wsparcia?
Następnik 7-2, przed dwóch palet. O, jeszcze lepiej, mace pakiecie na mace.
Bezpiecznie wszyscy.
Zatrzymaj się w tym momencie, stój. Nie wkurwiaj mnie, stój.
189 plus 1, 10, 5 na ostatnie 10, 90.
205 prowadzę 80 za motocyklem z uciekającym z 7-2. Bardziej jedziemy w górę. Masz sekundę, aby się zatrzymać, albo ci spituję, mam cię w chuj, że jesteś na motocyklu. Stój w tym momencie. Jednostka wsparcia cross na numer 20 potrzebna.
189. 100. 100.
Masz sekundy. 3, 2, 1. Stoisz, nie ruszasz się. Ręce do góry, ręce do góry, stoisz się, nie ruszasz. Obaj obracają się do mnie plecami w tym momencie.
189 do 10, 1.
Jednostka transportowa na numer 20.
Można prosić o pomoc
Kurwa!
Obróć się.
o
Kurwa!
Obróć się w tym momencie, stoisz.
10-8 na Maze Banku.
Odbiegniesz, to postrzelę cię.
Co zrobisz?
Postrzelę cię, obróć się.
Co zrobisz?
Obróć się w tym momencie. Obróć się plecami do mnie, obaj.
Jestem w amoku, kurwa. Nie wiem, co się dzieje.
Zaraz ci pomogę. Jak będziesz potrzebował EMS, to ci pomogę. Spokojnie. Obróć się tyłem do mnie. Stój. Stój w tym momencie, stój, albo ci postrzelę. 3, 2, 1, go.
Zareagował na napad?
Może przyjechać jakaś wolna jednostka.
10-2. Czekamy na 10-8.
Stoisz, nie ruszasz się.
Teforów, przekażcie, co się dzieje w środku.
Tu suspect down. Co wy kurwa, szef boksem radzę?
Widzimy na razie jednego napastnika, dwóch zakładników.
O!
Rozwiązuję jednostkę SWAT i SERT.
Trzech napastników, dwóch zakładników.
Izrael trzeci.
Dobra, trzeci.
Jest 4-4.
Trzeci, 245 pierwszy.
251, jedna jednostka transportowa na moje 20 na dwóch postrzelonych obywateli.
10-5. Na napadzie. Ktoś na napadzie zareagował, ktoś czy nie?
Nie zasypiaj.
2, 4, 1, pierwszy.
Celowałem tak, żeby było najmniej dla ciebie
napadu zgłoście.
Zgłaszam.
problemów zdrowotnych potem. Mam nadzieję, że się uda.
Ile osób znajduje się na miejscu?
4 na 4 jest, 4 zakładników, 4 napastników.
Pera, was ilu jest?
3.
2, 4, 3, 1, 10, 5 na 90. 1, 10, 5 na 90.
Odjedź.
Ktoś przejmie rolę superwizora.
Jak oni zaraz nie odjadą, to nie będę miał wam jak pomóc, niestety. Możliwe, że się wykrwawicie.
Nowym przejście osób z napadu, przejście na taktyczny pierwszy.
101 szybkie 10-5 na odholownik w celu odholowania korwety co siódemki.
Potrzebne wsparcie w napadzie?
9? Bez napadu taktyczny pierwszy, zapraszam.
Many, many minutes later.
Ja bym się bał tak jeździć bez krat.
Mówi pan?
Ale ze mną to na spokojnie, ja nie jestem taki, nie?
Ja wiem, pan jest bardzo miłą osobą, więc myślę, że na spokojnie. Dobra, panowie. 205 Conor Gonzalez Major. Mają panowie prawo zachować milczenie, co panowie powiedzą może i będzie użyte przeciwko panu w sądzie. Mają panowie prawo do adwokata, jeżeli takowy będzie na wyspie. Jeżeli będziecie sobie go w stanie zapewnić, zapewnimy wam go, jeżeli oczywiście takowy będzie dostępny. Mają panowie prawo do psychologa, rozmowę z nim oczywiście w obecności funkcjonariusza, tak aby on wszystko słyszał. Oczywiście, jeżeli też będą oni dostępni. Mają panowie prawo do 2,5-minutowego połączenia telefonicznego w obecności funkcjonariusza, tak aby on wszystko słyszał. Czy zrozumieliście swoje prawa?
Ta, mogę zadzwonić do babci.
Jak najbardziej.
Super. Zadzwonią panowie już na komendzie. Jedziemy do komendy, no zaraz tam sobie panowie zadzwonią, jak będzie potrzeba.
Dobra. Dobra.
205 na zatrzymanie mi 10-5 na komendę Mission.
O kurwa, gangsterzy jadą za nami. Żartowałem.
Ale pan żartowniś. A się nabiera na takie żarty.
O. Się przestraszyłem.
Problem jest taki, że mam lusterka.
Sam się przestraszyłem.
A to pan ma jakieś zwidy?
Nie, nie.
To dobrze.
A czy czasami się zdarza, ale nie.
Czyli czasami się zdarza, ale nie ma pan zwidów.
Nie, nie.
Okej, rozumiem. No i czemu panowie to robili? Czemu panowie uciekali, zmusili mnie do postrzelenia i jeszcze sprzedawania narkotyki?
Ja powiem tak.
No niech pan powie.
Ja nic nie pamiętam.
On mnie namówił.
O panu mówił.
Czekaj, ale kto?
Dokładnie. Ty!
A to my się znamy?
Bandyto.
Ty myślałem, że ty od babci jesteś, bo tam coś gadała, że ty tam jej pomagasz, nie wiem przy czym, ale coś tam właśnie mówiła, nie? Mówiła, że ty git jesteś, ale ja tu widzę, że ty jesteś git.
No nie mów tego, nie mów tego. <laughs>
Dla mnie to nie ma problemu, jak chcesz się na mnie rozjebać, wiesz, mi to tam... Tylko wiesz, potem ty będziesz jebany.
Nie no, wiecie co?
No.
Ja to po prostu, ja jestem taki sztywniutki, ale bym se makowca zjadł.
Lubi pan makowca?
Jak najbardziej.
Co pan chce
A z mojej mąki?
Ulubione ciasto.
ciekawego?
Może z mojej mąki makowiec będzie?
Słucham?
Może lepiej nie, bo może nam delikwentnie przeżyć.
Może wszyscy będziemy mieli zwidy?
Na razie tylko pan ma. <laughs> Miejmy nadzieję, że tak zostanie. Albo że pan już nie będzie miał też.
Podepniesz mi pasy?
Nie dam rady.
Uuu! Chciałeś, zajebał mi skopa prawie.
<laughs> Nie, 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 proszę pana, spokojnie.
O kurwa, ty słyszałem strzał, bo mi się wydaje. A, to tylko kolejny napad w mieście, chodźmy.
Nie, pomarańczowy. Zapraszam panów na dół.
Aż mi kurwa za kola wyjebało.
Otwarte, proszę.
No. Kurwa, ostatnio tutaj inaczej to wyglądało.
I na prawo od razu.
Spokojnie, nie jesteśmy tu pierwszy raz.
Chyba jakiś remont był, kurwa, szybki.
Czyli jednak dawno was tutaj nie było.
Co? Nie.
Ja idę do dwójki, bo dzisiaj drugi raz.
Dobra.
Ty też powinieneś do szóstki iść, kurwa.
Nie ma problemu.
Której tu nie ma.
Dobra, wejdzie pan sobie do dwójki.
Ja sobie idę do jedynki.
Dobrze. Proponuję tak, po kolei sobie jednego zajmę od początku do końca i później drugiego, żeby poszło nam to szybciej i zgrabniej. Pasuje?
No dobra.
Który chce być pierwszy?
To pan w białym będzie pierwszy.
Mi to obojętne.
Podejdzie pan sobie pod samą ścianę. Nie obraca się.
A, dobra, pod ścianę.
Super. Jeszcze raz panu pokażę. 205 Conor Gonzalez Major. Przeszukam pana w tym momencie. Czy będzie pan chciał skorzystać z prawa do telefonu?
Absolutnie nie.
Dobrze, w takim razie konfiskuję panu na razie ten telefon. Rozkuję pana w tym momencie, nie obraca się pan, dopóki nie wydam takiego jasnego polecenia. Zrozumiał pan?
Jak najbardziej.
Super.
O kurwa. Dobre to było.
Dobrze, może się pan obrócić, podejdzie pan tutaj do mnie. Pokaże mi pan swój dowód osobisty.
Już. A pan się nie będzie śmiał z nazwiska?
Oczywiście, że nie będę się śmiał. Jestem profesjonalny, proszę pana.
Ja bym się śmiał.
A my się chyba już kiedyś spotkaliśmy.
Jest taka szansa.
Ja mam nadzieję, że pan nie będzie się z mojego śmiał.
Bo się pana pytałem, czy pan jest psikutas, a pan powiedział panu, że pan jest psikuta, no, czyli psikutas bez S.
A nie, to nie mnie.
Nie?
To kolegę. Kolega jechał moim samochodem i pan go zatrzymał.
A, to możliwe.
I była sytuacja, czyli to samochód.
Tak. Drugi ćpun.
Tak, właśnie. Ja się mogę na niego sprzedać.
Tak.
O, ale widzę, że w naszym mieście mamy pana i mamy też... O Boże, jakie imię. Nie przeczytam imienia, bo imię jest trochę takie niezaładne, ale Psikutas jest. Jest Jacob Psikutas też.
A to nie znam, nie znam.
No to nie No bo to nie Psikuta, no to wiadomo, że to nie pan.
Jakiś podrabianiec.
Uuu, widzę, że już tutaj ładnie pan miał niestety wyroki.
No coś tam było.
Tak. Kolega już pewnie zdążył strzelić słucha.
Dobrze, chce pan skorzystać chce pan z jakiegoś prawa?
Nie.
Dobra, w takim razie... Do wszystkiego się pan przyznał. Według tego, co mamy tutaj w kartotece, wychodzi panu 55 miesięcy i 35 tysięcy. Co pan chce niżej? Miesiące czy pieniądze?
Kurwa.
Nie no, miesiące, miesiące niżej.
Miesiące. To ja panu proponuję tak. Za to, że pan się dobrze zachowywał, przyznał się od razu do wszystkiego, proponuję panu odjęcie po 5 miesięcy z każdego przewinienia, czyli będzie 45 miesięcy.
Dobra.
Pasuje. Dobra, to ja sobie to szybko wypiszę. Zaraz panu podam do podpisu i będzie gitara.
I jeszcze sprzedać się chce.
O, ty kurwa.
Ale nie na ciebie.
Słucham, jak pan mówi.
Dobra, Jacob Bradley.
O,
Jacob Bradley.
Tak, dokładnie. On namawia do wszystkiego.
nie słuchaj, kurwa go.
Nie mów tak. On namawia do wszystkiego. On sam posiada duże ilości narkotyków. Handluje nimi. Daje nam je. No i no. I to tyle, co wiem.
Taki z niego hultaj. A to czemu pan bierze?
Tak. Bo mi każe. A ja jestem grzeczny chłopak.
I dlatego słucha się pan takiego hultaja?
No niestety.
To niedobrze. Jacob Bradley, tak?
Tak.
On się naśpał, nie wie co gada.
Dobrze. W takim razie tak. Ucieczka przed organami ścigania, handel narkotykami twardymi, 36 tysięcy i 45 miesięcy.
Dobra.
Kurwa, mrówki. Mrówki. Mrówki.
W prawym dolnym rogu podpisać palcem, bo to dotykowy tablet. Ja wezmę Departament od Correction, zabierze pana i telefon panu odda, jak pan wyjdzie już z więzienia.
Co on tam podpisywał?
Dobra.
Co to był za papier? Ty kurwo.
To był wyrok, proszę pana, wyrok, spokojnie.
To było białko. Białko z jajka. Kurwa, ale mnie głowa rozbolała.
Do nieszybkiego zobaczenia albo w innych okolicznościach.
No, do niezobaczenia.
Dobrze, proszę pana, żeby pan podszedł pod ścianę. Super. Stoi pan pod ścianą, przeszukam pana w tym momencie. Jeszcze raz 205 kolor Gonzales Major.
O kurwa.
Czy będzie pan chciał skorzystać z prawa do telefonu?
No w sumie.
Dobrze.
A ten debil nie zadzwonił nigdzie. A, kurwa.
95 plus 1, podchodzimy do kodu 6 na
Nie chciał skorzystać z takiego prawa, więc nie. Więc
Ta, jeszcze zadzwonię i przekażę jedną informację bardzo ważną.
czarnym Mercedesie.
Dobrze.
Skrzyżowanie obok komendy.
Skonfiskuję panu na razie boomboxa jako przedmiot niebezpieczny. Nie może pan posiadać takiego w celi w więzieniu, później zostanie panu oddany. Telefon panu zostawiam, skorzysta pan sobie zaraz.
Boombox jako co?
Przedmiot niebezpieczny, proszę pana, to jest dość duże urządzenie, którym mógłby pan stworzyć sobie krzywdę bądź komuś.
Jak to jest mały JBL.
A małe, ale JBL też są ciężkie dość.
Tak, kiedyś miałem JBL-a w gaciach, ale mi zabrali.
Dobrze, rozkuję pana w tym momencie, nie obraca się pan, póki nie wydam jasnego polecenia. Zrozumiał pan?
Tak, tak.
Super, lewo, prawo, rozkuwam. Dobrze, może się pan obrócić, podejść tutaj do mnie, wyciągnie pan sobie telefon i zadzwoni. Od teraz ma pan 2,5 minuty. Tylko stoi pan tutaj przy mnie, żebym wszystko słyszał.
Dobra. Tak, w skrócie. Ta kurwa się rozjebała.
5 plus 1, 10 na 10, 72.
Rozjebała się na was. Chuj się rozjebał. No kto kurwa?
2, 2, 4, to pierwszy, potem przy drugim.
Psikuta. Psikuta się rozjebał. To wszystko, co chciałem przekazać.
Dobrze, przekażę mi pan telefon.
Co mógłbym powtórzyć?
Przekażę pan telefon.
Proszę. Wyjebane mam.
No nie no, ale proszę pana, co to było za kontaktowanie się? Czyli pan współpracuje z tym osobnikiem, którego sprzedał pana kolega, tak?
A to nie do niego dzwoniłem.
Okej, dobrze, pokażę mi pan swój dowód osobisty.
Do drugiego.
Do drugiego, innego. Też sprzedaje narkotyki.
Ta, jest nas 38.
O Holender, dobrze, pokażę pan swój dowód osobisty.
Ta, już podaję.
Że grupę przestępczą panu wpiszę.
I Ej, kurwa, kurwa.
Niebezpiecznego. To wyrok na 8. Pan się wyraża.
Jakie grupy przestępcze, jak ja działam sam?
<laughs> Żartowałem, proszę pana, poczucie humoru. Takie dość niemiłe dla pana, ale...
Masz.
O kurwa.
Co się kurwa cieszysz?
Skąd pan pochodzi?
Ja jestem kurwa z dalekiego kraju. Nie znam go pan.
Ja pierdolę.
Jestem z Madagaskaru, kurwa.
<laughs> Myślałem.
Jakoś tak wyszło, kurwa, że tak rodzice mi dali, ale że pan się naśmiewa, kurwa, ze mnie.
Ja się pana nie naśmiewam.
Tak.
Oczywiście.
A ja mam z tego bekę i chuj.
To dobrze. Warto nie być taki, jak to nazwać, nie być taki z kijem w dupie.
W domu, nie?
No,
Patrz, że nie paracetamol, kurwa.
Dobrze, proszę pana. To dojdźmy do konkluzji. Przyznał się pan, że pan sprzedawał marihuanę, to już pan powiedział. A jak to z tą mąką? Czy to mąka, czy to jakiś narkotyk? No bo nie oszukujmy się, no. Bądźmy sobą szczerzy.
Musiałbym spróbować, bo nigdy nie próbowałem.
Wie pan co, ja panu to skonfiskowałem, ja to mogę przekazać naszym osobom, którzy się tym zajmują.
A jak nie próbowałem?
I oni sprawdzą, czy to będzie
Jeden służby coś.
Ale nosem?
kokaina.
Nie, proszę pana, to są specjalne odczynniki chemiczne.
Ale mi się wydaje, że takie rzeczy tylko nosem.
Nie, proszę pana, odczynniki chemiczne działają tak samo.
Nie, nie, tamtym czynnikiem chemicznym to nie działa, kurwa.
Nosem, czyli chce pan teoretyczną mąkę sprawdzać nosem.
Jest...
Czyli to jednak nie mąka.
Tak, bo jak będzie dobra, to znaczy, że wejdzie. Jak będzie niedobra, to znaczy, że była słabej jakości i no, babcia źle zrobiła.
To ucieknie. No jak będzie niedobra, to znaczy jest słabej jakości, to jest logiczne. To jest dość logiczne, ale jak mówi pan, że jak jest dobra, to jest wchodzi, tak?
Ta.
A jak jest niedobra, to jest niedobra.
Jak jest niedobra, to jest taka niedobra.
<laughs> To logiczne. Brał pan ją?
Do ciasta używałem czasami, ale ogólnie to nie lubię.
A jadł pan później to ciasto?
Ciasto?
Tak.
Coś tam próbowałem, ale nie za dużo, bo wie pan fit.
Widać. Fit pan jest, rozumiem.
Ale co?
2, 45 odholownik.
Mówię, że fit pan jest, to dobrze.
Ta.
Dobrze, czy zgadza się pan z oskarżeniem o sprzedaż narkotyków twardych?
No nie wiem, jak ty to tam uważasz, ale jak mąka to...
Ja się pytam, czy pan się zgadza?
No nie wiem, jak chcesz, ja bym się nad tym zastanowił jeszcze, ale...
To się pan zastanowi i pomyśli, czy pan się zgadza, czy nie.
Ja bym powiedział, że... Nie, ale nie wiem.
Czyli nie jest pan do końca pewien, ale raczej nie.
55, 10, 12 na 10, 72.
No nie jestem pewien, ale raczej chyba nie.
A sprzedaż narkotyków miękkich?
Tamto zielone coś, to coś mi się...
No to była marihuana, nie? No pan powiedział już to wcześniej.
To było coś takiego, tak, coś tam kojarzę, to lecznicze, no.
202 10 50 72.
Lecznicza, ale nie może pan sobie sprzedawać tak to losowym ludziom. Dobrze, odpuszczę panu tą mąkę.
Tak?
Zająłby się ktoś ostatnim zgłoszeniem, czy nie?
Natomiast no, przyznał się pan do handlu narkotykami miękkimi, czyli marihuaną. W takim razie pana wyrok to ucieczka przed organami ścigania, handel narkotykami miękkimi, a to będzie łącznie 28
Osoba wzywa kogoś z high commandów, także 202 zareaguj ty.
W takim razie 10.
tysięcy i 40 miesięcy. Myślę, że panu pasuje, nie?
95 plus 1, 10, 5 na 10, 71.
Dobra, może być.
Tak myślałem.
Nie będę się już kłócił.
Co? Wszystko dobrze?
Nie, tam słyszę jakieś dźwięki tylko, kurwa.
Co widzę, to pana łyżwa bombik jest na
Chyba przyjechali.
Dobra, ma pan tablet, podpiszę wam prawym dolnym rogu, czytelnie. Palcem sobie, bo to dotykowe.
Dobra.
Tylko pan mi nie zabiera tego tabletu. Ja go tutaj trzymam.
Jak to nie?
Pan mi go nie zabiera.
Ale ja muszę rękawiczki ściągnąć, bo tak nie podpiszę, nie?
No,
bo nie masz tego trybu włączonego.
No nie mam trybu włączonego.
A ja nie umiem rękawiczek ściągać.
Jak pan nie umie rękawiczek ściągać?
No nie umiem.
Weźmie jedną rękawiczkę, a drugą i zdejmie.
Dobra, to ja może stopą podpiszę.
<laughs> Może to stopą. Jak pan buta umie zdjąć, a rękawiczek nie, to tak.
Da.
<laughs> Zajebiście, to pan stopą podpiszę.
O kurwa. Trochę ciężko, ale jakoś dałem radę.
Nie no, proszę pana, profesjonalizm. Pan może pomyśli o tym, żeby... Podaj pan ten tablet z tej ziemi. I pan się ubierze, pan nie przesadza.
O kurwa. Tu mi poszło po gaciach. O kurwa, zgubiłem spodnie. No to chuj, wysyłaj mnie. <laughs> Mam wyjebane, zabrali mi kurwa gacie.
2 do 101.
101 powrót na main.
Miłego wyroku.
202 do
10 powrót na main.
101 powrót na main.
202 do 101.
O, piękne.